Podczas środowego orędzia w Sejmie Andrzej Duda mówił m.in. o działaniach zbrojeniowych Polski. Dziękował szefowi MON Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi za dobrą współpracę w obszarze bezpieczeństwa. Uderzył także w rząd w sprawie rozliczeń polityków PiS. Działania koalicji rządzącej nazwał polowaniem na czarownicę. Zdaniem Maurycego Seweryna, eksperta od mowy ciała, Andrzej Duda radzi sobie coraz lepiej podczas publicznych wystąpień. W rozmowie z portalem Plotek.pl był w stanie także określić, które zagadnienia w orędziu były dla prezydenta najważniejsze. Zdradzać miała to właśnie mowa ciała głowy państwa. Treści nieistotne czytał w miarę swobodnie, ale bez intonacji. Przy treściach ważnych zaczynał patrzeć na publiczność i intonować, i bardzo silnie unosił głos, stwierdził ekspert. Seweryn zwrócił także uwagę na to, że krawat prezydenta był stonowany i związany na silny węzeł. To miało wskazywać, że jest on pewny siebie. Zaznaczył przy tym, że Andrzej Duda czytał z kartki, co powodowało, że nie utrzymywał kontaktu z odbiorcami. To obniża jego wartość, stwierdził ekspert. Wspomniał także, że prezydent przyjął pozycję na spoczni, w której skierował ciężar ciała na prawą nogę. Zdaniem Seweryna, obniżyło to wizualnie pewność siebie głowy państwa.